Dzień dobry, jak każdy piątek witamy w StudioSprawKobiet, zaprasza do Radia Mazowsze. Dzisiejszą audycję prowadzi Justyna Szachowicz-Sempruch, a naszym gościem jest Kasia Konradciuk. Kasia, która od wielu lat, jeśli się nie mylę, prowadzi akcję charytatywną Radosna Wigilia w Piasecznie i okolicach Piaseczna i zaraz nam o tym wszystkim opowie, zwłaszcza że niebawem rozpocznie się tegoroczna akcja grudniowa Radosnej Wigilii. Kasiu, witamy Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz nam, od czego to wszystko się zaczęło? Co to jest Radosna Wigilia i dlaczego się zajmujesz tą akcją?
Radosna Wigilia zaczęła się 8 lat temu. Postanowiłam jako samotnie wychowująca mama dwóch synów zrobić coś, żeby iść do przodu, rozwinąć się. I to był akurat ten moment świąteczny i postanowiłam, że to będzie właśnie taka akcja. I nie ukrywam, że jestem bardzo mile zaskoczona, bo trwa to już, tak jak mówiłam, 8 lat i rozwijamy się coraz bardziej, coraz więcej osób do nas dołącza. I jest to naprawdę szczytny cel. Impreza ma jakby dwutorowo działa. Po pierwsze pomagamy dzieciom, które najbardziej potrzebują tej pomocy w gminie Piaseczno, a po drugie my jako ludzie, którzy chcemy się integrować, jesteśmy razem i też czujemy się wtedy bardzo spełnieni i potrzebni. I myślę, że to jest niewiarygodne, że w ten okres świąteczny potrafimy się tak zmobilizować, że powstaje, no muszę powiedzieć to, genialna impreza, bo w tym roku mamy już zaplanowane różnego rodzaju atrakcje i nie ukrywam, że sama jestem zaskoczona ilością propozycji i tego, co będzie się działo.
No ja pamiętam rok temu, jak rozmawiałyśmy, mówiłaś mi dokładnie tak samo, że jesteś strasznie zaskoczona ilością i rzeczywiście ja byłam świadkiem tego, że ludzie bardzo spontanicznie do tej akcji dołączają i są gotowi na poświęcenie wielu godzin pracy, bo jest to ogromna impreza. Może porozmawiamy w tej chwili, kto jest odbiorcą tej radosnej Wigilii i ile dzieci i ile w ogóle samotnych mam i czy tylko samotne mamy na nią są zapraszane.
Na imprezę zapraszane jest 220 dzieci z gminy Piaseczno i okolicy wraz z rodzicami. Przede wszystkim skupiamy się na dzieciach, gdzie są wychowywane w rozbitych rodzinach, czy to ojcowie, czy mamy samotnie wychowujące.
Ale również na po prostu biedniejszych rodzinach, tak?
Też, oczywiście, tam gdzie rzeczywiście widać, że jest zapotrzebowanie, że tych ludzi trzeba wesprzeć i pokazać im, podać im pomocną dłoń, też tacy ludzie się znajdują na Radosnej Wigilii. Pozyskaniem nazwisk i tych dzieci zajmuje się pomoc społeczna w Piasecznie.
No właśnie chciałam zapytać, skąd...
Tak, to oni dostają od nas zaproszenia na tą imprezę i oni ustalają nazwiska. Oni zresztą najbardziej znają to środowisko i wiedzą, kto jest potrzebujący, kto akurat w danym roku komu należałoby w danym roku taką pomoc udzielić.
Czyli ty jako organizatorka nie znasz nazwisk osób, które są zapraszane?
Nie znam, znaczy znam nazwiska, bo mam przekazaną wieki, ale nie znam tych ludzi.
Aha.
To są ludzie, którzy przez pomoc społeczną są właśnie zapraszani.
Tak. Tak. I rozumiem, że wiek ci jest potrzebny, zwłaszcza wiek dzieci, ponieważ dla różnych grup wiekowych organizowane są różne atrakcje. Może porozmawiajmy o tych atrakcjach, bo jest ich tak wiele, że żal byłoby nie powiedzieć.
Tak. No, muszę się pochwalić, że najmłodszym naszym wychowankiem, bo to już dziecko ma w tym roku 6 lat, był to 3-miesięczny chłopiec i to też było dla nas bardzo fajnym doświadczeniem, że mieliśmy takiego malucha na sali.
Mhm.
Starsze dzieci to jest fajne, bo to jest takie, jak to niektórzy mówią, że trzeba ludziom dać wędkę, a nie tylko od razu rybę. W tym przypadku spełnia się to, bo dzieci, które zaczynały na Radosnej Wigilii, teraz są wolontariuszami, pomagają nam w tej akcji, więc jakby to jest też fajne, mobilizujące i motywujące, żeby dalej coś takiego robić, bo pokazujemy tym osobom, że można fajnie żyć, mimo że troszeczkę skromniej finansowo nasz budżet wygląda.
Czyli dzieci, które uczestniczyły jako odbiorcy akcji w poprzednich latach, dzisiaj pomagają ci jako wolontariusze, przygotowując tą akcję dla innych.
Tak, i najfajniejsze jest to, że same się dziewczyny zgłaszają, że chcą coś takiego robić. Także to jest naprawdę no, dla nas sukces, że coś takiego nastąpiło, że ludzie chcą, mało tego, że chcą się integrować, że chcą z nami przebywać.
Tak. To powiedz, Kasiu, co robicie? Na czym polega ten wolontariat? Co się w ogóle dzieje w tych przygotowaniach?
W tym roku po raz pierwszy będziemy organizować kwestowanie już w najbliższy weekend, 24-25 listopada w sklepach Decathlon, Auchan i Fashion House. Będzie zbiórka środków finansowych.
To może powiedz od razu, o której godzinie?
Między 12 a 19 będziemy kwestować. W każdym sklepie będzie stoisko informacyjne, gdzie potencjalny darczyńca będzie mógł się dowiedzieć, co to jest za impreza, na jaki cel, obejrzeć zdjęcia z poprzednich lat, bo to jest istotne, jak się zobaczy, jak to wygląda, naprawdę łatwo się wkręcić i samemu chcieć uczestniczyć, dołączyć, tak.
Dołączyć się po prostu spontanicznie.
Więc tam będą punkty informacyjne, a dwie pary dzieci będą kwestować po sklepie. Oczywiście będą dyżury, bo tam 2,5 godziny taki dyżur będzie trwał.
W sobotę i w niedzielę, w tym tygodniu.
W sobotę i w niedzielę. I tu muszę, w tym tygodniu, tak. I tu muszę też powiedzieć i pochwalić gminę Piaseczno, że się włącza nie tylko finansowo, bo też tu dziękuję serdecznie, że możemy liczyć na finansowe wsparcie, ale również radni będą kwestować. Także jest to jakby następny element takiej integracji i pokazania, że jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną i chcemy działać, chcemy coś robić. Także to jest też bardzo fajny akcent podczas tej imprezy.
Czyli właśnie to jest bardzo ciekawe, co mówisz, dlatego że cały pomysł Radosnej Wigilii rozpoczął się tak naprawdę od ciebie, tak? Od jednej osoby, która zaczęła rozmawiać z innymi, co by tu można było fajnego zrobić. A teraz ja widzę, że zarzuciłaś na Piaseczno i okolice ogromną sieć i angażujesz naprawdę całe społeczeństwo.
No wiesz co, Justyna, ja muszę powiedzieć, że naprawdę jestem zaskoczona, bo jesteśmy właśnie dzisiaj po spotkaniu z firmą, która zrobi nam w tym roku profesjonalne oświetlenie za darmo. Więc to też jest niebywałe, że ludzie chcą. Jeden telefon wystarczy i tak oczywiście wchodzimy w to. Także nie wiem, palec Boży jest nad nami, bo naprawdę to jest niebywałe, jak ludzie się dołączają.
No to jak ty to robisz? Dzwonisz i co? <laughs>
Zresztą naprawdę jest super zespół, to są fajni ludzie, wszyscy działamy nie dlatego, że musimy, tylko dlatego, że chcemy. I chyba to jest główny sukces, to jest sukces właśnie tej imprezy i to, że tak fajnie prosperuje, że tak fajnie coraz więcej ludzi się chce w to włączyć.
To jeszcze przed przerwą chciałabym zapytać szybciutko o strukturę, no to znaczy tak w ogóle jak wygląda? Wchodzi się i gdzie ona w ogóle, ta impreza się odbywa, wchodzi się na nią i co się tam dzieje?
Impreza w tym roku została przeniesiona do Gosir Piaseczno ze względów bezpieczeństwa, z racji, że coraz więcej ludzi, którzy chcą się integrować z nami, przychodzi na tą imprezę. Liczba się zwiększa i tu musieliśmy na dawnym stadionie, niestety tam jest za mało miejsca, musieliśmy przenieść tą imprezę, ale już mówię, bywały się tak, na stadionie w Piasecznym, w tym roku idziemy do Gosir Piaseczno.
Czyli wszystkie poprzednie imprezy odbywały się na...
I już mówię, dzieciaki, pierwsza jakby część artystyczna to będzie występ, też zresztą też muszę powiedzieć, że jestem szalenie szczęśliwa, bo w tym roku będziemy mieć po raz pierwszy profesjonalny występ kapeli, koncert grupy muzycznej Klub Pana Jana. Ludzie przyjeżdżają, wyobraź sobie, z Wrocławia, żeby zagrać u nas na Radosnej Wigilii.
Fantastycznie.
Oczywiście za darmo. Więc to też jest niebywałe i też przez przypadek, mówię, tu jest dużo, mnóstwo rzeczy się zdarza, gdzie gdzieś ktoś coś powie, za chwilę jest telefon, że tak i tak można zrobić. Także w tym roku na imprezie będzie ten koncert, zresztą bardzo fajny i możemy posłuchać w tle muzyki właśnie tego zespołu.
Tak.
Dzieciaki po takim oficjalnym powitaniu i podzieleniem się opłatkiem zostaną podzieleni na dwie grupy. Jedna grupa zostanie z Mikołajem i tam będzie miała wręczane prezenty. Druga grupa natomiast pójdzie na poczęstunek. I tu też jest jakby grupa darczyńców, która się zajmuje poczęstunkiem. I tam jest zarówno Ciepły posiłek, pizza, ciastka, soki. Mamy dwie firmy bardzo znane, które nam dają soki i do paczek, zarówno jak i na ten poczęstunek.
Fantastycznie.
Także to, tak, naprawdę muszę powiedzieć, że w tym roku właśnie taki, nie ukrywam, w tamtym roku był naprawdę, byliśmy zaskoczeni ilością darów, ale tu już się też zapowiada, że będziemy mieli co robić.
Że będzie równie dobrze, równie dobrze.
<laughs> Też oczywiście chcę wspomnieć tutaj, że Studio Spraw Kobiet na czele z Tobą, tak jak w tamtym roku dołączyłaś do nas, w tym roku też będziemy mogli liczyć na Twoją pomoc.
Tak, tak.
Także ja się cieszę, bo do tej pory przede wszystkim skupialiśmy się na dzieciach, a od 2 lat jesteśmy też, mamy propozycje dla kobiet, które potrzebują, szczególnie, że same wychowują dzieci, potrzebują wsparcia i tutaj te kobiety będą miały zapewnioną, będą mogły być zaproszone na dzień otwarty, gdzie będą miały różnego rodzaju porady psychologiczne, pomocy prawnej, pedagogiczne udzielone i też będą miały loterię taką typowo dla kobiet, więc to będzie też atrakcyjnie, fajnie dla mam.
Tak. Dla mam, tak.
Tak, tutaj będą mamy miały swój kącik, będą mogły porozmawiać, pośmiać się, nie tylko dzieci skorzystają.
Loteria dla mam. No dobrze, Kasiu, to ja bardzo dziękuję, a po przerwie chciałabym porozmawiać o tym Mikołaju. Skąd się wziął Mikołaj, kim on jest i skąd te prezenty? Dziękujemy.
Dziękuję. Okej.
Witamy po przerwie. Studio Spraw Kobiet zaprasza. Audycję prowadzi Justyna Szachowicz-Sempruch, a naszym gościem jest Kasia Konradciuk i rozmawiamy o akcji charytatywnej, która się nazywa Radosna Wigilia. Odbywa się już od wielu lat w Piasecznie i odbiorcami tej akcji są biedne rodziny z naciskiem na samotnie wychowujące matki oraz dzieci w przeróżnym wieku. Przed przerwą zaczęłam rozmawiać, Kasiu, z Tobą na temat Mikołaja. Skąd się wziął Mikołaj? Pociągnijmy troszkę ten temat.
No, Mikołaj, od 3 lat mamy nowego Mikołaja, bo Mikołaj, który wcześniej z nami współpracował, niestety troszeczkę na zdrowiu podupadł, ale jest z nami oczywiście po cywilu, także się cieszymy i pozdrawiamy pana Tadeusza. Mikołaj to jest pan, który niesamowicie się spełnił w tej roli. Samym wyglądem już przypomina Mikołaja, także dużo nie musimy robić.
Ja pamiętam z zeszłego roku.
Tak, że jest to wspaniały człowiek, który rzeczywiście swym ciepłem i serdecznością otacza dzieciaki i stwarza już taką atmosferę właśnie świąteczną.
Postać znakomita. <laughs>
Także Mikołaj, muszę powiedzieć, że nam się bardzo dobry trafił, wysłannik, który zawsze co roku działa z dziećmi, rozmawia, daje prezenty. Oczywiście muszę powiedzieć, że dzieci są na tyle wspaniałe, że zarówno w tamtym roku, jak i w tym roku Mikołaj dostanie od nich prezenty. I jest prośba, żeby każde dziecko, które będzie przychodziło do Mikołaja po prezent, też ma zrobić dla niego upominek, jakąś kartę świąteczną. Z czego jesteśmy bardzo dumni, bo nie ukrywam, że poprzednie karty, była zrobiona z nich bardzo fajna galeria.
Bardzo miłe.
Może zrobimy loterię, może zrobimy cegiełki, może będą chętni, którzy będą chcieli zakupić te karty. Też pewnie w jakiś sposób będziemy chcieli wykorzystać to do pozyskania środków na Radosną Wigilię.
Ale to by się jeszcze oczywiście, rozumiem, musiało odbyć przed Radosną Wigilią.
Nie, to już na następną Radosną Wigilię już byśmy mieli możliwość kwestowania i pozyskania następnych środków.
Czy na następną? Aha. Aha.
Tak, tak, tak.
Sprzedawania takich kart. No dobrze, bo ja pamiętam w zeszłym roku przy koncercie charytatywnym, który odbywał się mniej więcej na 2 tygodnie przed, dobrze pamiętam?
Tak, na 2 tygodnie przed. W tym roku też będzie ten koncert, tydzień przed imprezą.
Widziałam takie kartki, które wisiały na choinkach, które tworzyłyście właśnie z grupą wolontariuszy, tak? I to właśnie były kartki, które były podziękowaniami, tylko one już były robione, rozumiem, po, tak?
Zrobione przez dzieci, tak, tak.
Po imprezie.
To były z poprzednich lat kartki, tak, tak.
Przepiękne były, absolutnie wzruszające. Tak samo zresztą jak sam strój Mikołaja, wracając do tej postaci, właśnie chciałam zapytać, skąd pozyskujesz strój, bo jest bardzo profesjonalny, bardzo autentyczny.
Strój, zresztą środki, które pozyskujemy na imprezę, to są, tak jak mówiłam, są grupy, które robią zbiórkę i każda grupa jest za coś odpowiedzialna. I tutaj w przypadku akurat stroju Mikołaja za zakup, za wypożyczenie stroju był odpowiedzialny jeden z radnych powiatowych. Spisał się na medal, bo Mikołaj jest rewelacyjny. <laughs> Także my już mamy, już mówię, przez 8 lat utorowaliśmy sobie ścieżki na tyle, że jest to wiele prościej organizować niż na początku.
Tak, zdecydowanie. A to
I jest mnóstwo instytucji, ludzi, którzy są odpowiedzialni już od 8 lat za coś. I to już jak tylko się zbliża radosna Wigilia, wiedzą, co mają robić, wiedzą, co mają zakupić.
i wiedzą, co mają zrobić. Tak.
Także tutaj też jest, mówię, coraz bardziej się zgrywamy, coraz bardziej działamy tak w tą stronę, żeby było fajniej, żeby jeszcze więcej można było uzyskać.
Dobrze, to może teraz powiemy coś na temat tego koncertu charytatywnego, bo on się niebawem zbliża.
Tak, koncert charytatywny będzie w 8 grudnia w klubie bilardowym Ósemka, klub Bal w Piasecznie, ulica Jana Pawła, to jest podziemie Multibanku. I tam też będzie grał nasz piaseczyński zespół Manaus. Tak jak w tamtym roku, będzie zbiórka pieniędzy, będziemy, zresztą to też jest, nie ukrywam, forma integracji tych ludzi, którzy pomagają, którzy robią tą imprezę, bo tam możemy się spotkać, możemy się poznać, tak, możemy się dobrze właśnie porozmawiać, zabawić przed imprezą.
Zabawić.
To jest tydzień przed Radosną Wigilią, gdzie możemy bardziej zintegrować się i pomyśleć, jak jeszcze ulepszyć tą imprezę.
Tak.
Także zapraszam serdecznie chętnych, którzy chcą się do nas dołączyć, fajnie z nami spędzić czas i dowiedzieć się czegoś więcej o Radosnej Wigilii.
Czyli powtórzmy, w sobotę 8 grudnia o godzinie 20
20. Ulica Jana Pawła, podziemia Multibanku.
Podziemia Multibanku, klub, który nazywa się Ósemka, tak?
Bilardowy Ósemka. Tak.
Bilardowy Ósemka. Dobrze, to zostawiam Ci jeszcze teraz takie pytanie otwarte. Co chciałabyś dodać na temat tegorocznej akcji charytatywnej Radosna Wigilia?
O czym jeszcze nie mówiłyśmy?
Justyna, wiesz co, ja bym chciała przede wszystkim podziękować wszystkim tym, którzy są ze mną, którzy dołączają, bo to jest naprawdę dla mnie osobiście też bardzo duża motywacja do działania i do robienia czegokolwiek w ogóle. Także bardzo serdecznie dziękuję tym ludziom, że możemy razem fajnie spędzić czas przed świętami, bo rzeczywiście muszę powiedzieć, że to jest niewiarygodne, bo my praktycznie na tydzień przed Wigilią, przed świętami, dopiero jeszcze jesteśmy, że tak powiem, w proszku, nic w domu nie jesteśmy w stanie zrobić. Dopiero później w ostatniej chwili działamy dla siebie, więc to jest, każda kobieta wie, co znaczy szykowanie przed świętami a my praktycznie przed tymi świętami dopiero jeszcze w ogóle nie mamy, tak, nie mamy w ogóle w głowie, że musimy dla naszych rodzin zrobić.
Tak. Zajmujemy się innymi świętami. Tak. Tak, tak.
Ja tu też dziękuję moim synom za wyrozumiałość, bo są kochani i wiedzą, sami się zresztą też już angażują, bo są w takim wieku, że chcą pomagać. Także no, to jest dla mnie najistotniejsze, że mam tak fajną grupę, że są tak fajni ludzie fantastyczni, którzy chcą z tak pozytywną energią, którzy działają i nawet się nie spytają po co, dlaczego, że nie, jakie profity z tego będą. Nie, po prostu się dobrze bawimy. Mamy satysfakcję z tego, że możemy pomóc, że możemy do kogoś wyciągnąć rękę i też sami w jakiś sposób nawzajem sobie pomóc.
A sami odbiorcy Radosnej Wigilii jak się wypowiadają? Co mówią?
No, to jest też bardzo fajne, bo na przykład po tylu latach ci ludzie już nas rozpoznają, wiedzą, że to my jesteśmy, więc te nieraz na ulicy te dzieciaki biegające i krzyczące dzień dobry, proszę panią, radosna Wigilia, no to jest też fajne, bo ci ludzie zresztą bardzo są tym zainteresowani.
Ale za każdym razem jednak ta lista się troszkę zmienia, którą otrzymujecie, tak?
Pani oczywiście chcemy zrobić, staramy się tak robić, żeby te dzieci, bo znacznie większa ilość jest potrzebujących, nie tylko 220 dzieciaków, więc, a nie pomieścimy większej ilości, więc ta lista się zmienia co roku. Oczywiście są rodziny, gdzie są dzieci niepełnosprawne i tam tym dzieciom chcemy, żeby co roku były z nami, bo rzeczywiście jest to...
Tak, czyli jest pewna stała grupa odbiorców,
Tak, jest, tak, ale jest grupa zmieniająca się, żeby każde z dzieci miało możliwość poznania, tak i tym bardziej, że naprawdę oprócz tych paczek świątecznych, które są naprawdę bardzo bogate, to jest bardzo bogaty i niesamowity asortyment.
miało szansę uczestniczyć.
Dzieciaki dostają zabawki, które są zbierane przez przedszkola i przez indywidualnych darczyńców, ubranka. I to też są, na przykład w tym roku zgłosiła się do mnie pani, która prowadziła biznes, właśnie sklep z odzieżą dziecięcą, niemowlęcą i zostały jej ubrania. Chce to wszystko nowe, firmowe ubranka odda. Także fantastycznie właśnie, że ci ludzie będą mogli mieć ubrania dla dzieci naprawdę nie z używaną odzież, tylko też nowe.
Fantastycznie. Tak, bo to się liczy.
Więc to jest naprawdę fajnie, tu jest bardzo Bardzo duży ukłon do tych ludzi, którzy oddają właśnie swoje rzeczy takie nowe, gdzieś tam, gdzieś się coś skończyło.
Tak, tak.
Czy sklep 3 lata temu był, 4 lata, przepraszam, była firma, która prowadziła sklep z zabawkami i też im zostały im zabawki. Dzieci, dziewczynki podostawały, było 20 wózków nowiutkich, no to tylko trzeba przyjść na imprezę i zobaczyć tą radość dziecięcą. Bo te dzieci po prostu przeszczęśliwe były.
Tak. Tak, tak. Ja w ogóle pamiętam samo magazynowanie tych wszystkich darów, podarunków, zwłaszcza ilości słodyczy.
Sam wiesz tak, jak to wyglądało, ile tego, jaka to ilość, tak.
Ja robiłam zdjęcia temu miejscu, które po prostu rosło w oczach. Nieprawdopodobna ilość kolorowych zabawek, ubranek, no i te słodycze po prostu, które były jednym wielkim pokojem słodyczy. <laughs>
Tak. Znaczy, muszę się tu też pochwalić, bo nie wiem zresztą w jaki sposób, nie miałam nigdy okazji dowiedzieć się, jak to się stało, że telewizja TVN się zainteresowała Radosną Wigilią i 3 lata temu byliśmy w wieczór wigilijny w TVN Uwaga. Program nagrywano na temat właśnie pomocy takiej bezinteresownej podczas świąt. I z całej Polski wybrano 4 imprezy, z czego tylko 3 pokazano w telewizji i właśnie jedną z nich była Radosna Wigilia, więc no to też uważam, że to jest duży sukces, że coś takiego.
Jedną była wasza. Mhm. Zdecydowanie tak. Kasiu, bardzo Ci dziękuję. Serdecznie zapraszam do dołączenia się do akcji charytatywnej wszystkich słuchaczy i wszystkie słuchaczki, bo jestem pewna, że sporo jeszcze można zrobić.
Oczywiście. Ja też bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do radio i zapraszam serdecznie do przyłączenia się do akcji i na samą akcję w tym roku.
A jak można Was znaleźć? Więcej informacji o Radosnej Wigilii.
Jesteśmy tak, na Facebooku, jesteśmy na www.powiatpiaseczyński.info, jesteśmy na stronie Piaseczno.eu gminnej. Także i oczywiście jesteśmy na stronach tych instytucji, które z nami współpracują. Bo to już gdzieś tam się przewijamy, widać nas, także, ale przede wszystkim strona gminna, Facebook i Powiat Piaseczyński.
No i oczywiście w związku z tym jesteście również na naszej stronie Fundacji Studio Spraw Kobiet, na którą również wszystkich słuchaczy i słuchaczki serdecznie zapraszamy. Pozdrawiam i do następnego piątku.
Do widzenia.
Do widzenia. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Do widzenia już zawsze.
Też.
No dobra.